Nie ma dla mnie miejsca. Wolałbym, żeby przebywało wśród innych zwierząt.
Co?
Zwierząt!
Zwierząt?
Tak właśnie powiedziałem. Zwierząt.
Wczoraj po południu poszłam śladami drugiego eksperymentu, aby się przekonać, jeśli zdołam, co on robi. No proszę. Nie zdołałam jednak tego wyśledzić. Przypuszczam, że jest mężczyzną. Nigdy dotychczas nie widziałam mężczyzny, ale poznałam to od razu. Po jego niebieskich oczach i niechlujnych włosach. Z początku zrywałam się do ucieczki, kiedy się tylko obejrzał. Z czasem jednak zauważyłam, że to stworzenie także próbuje uciekać. Przestałam więc odczuwać onieśmielenie i tropiłam go bez przerwy. W końcu był tak udręczony, że wszedł na drzewo.
No wciąż czatuje w pobliżu. Podąża moimi śladami.
A co ja zrobię, jak czuję, że budzi we mnie większe zaciekawienie niż inne płazy? Moje, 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 moje. Moje, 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 moje.
Jest takie, dajcie spokój, no świnie.
Ma pospolity gust. I jest bez serca.
Ja nigdy dotąd nie słyszałem ludzkiego głosu, a więc każdy nowy dźwięk wdzierający się tutaj razi moje ucho. Jak fałszywa nuta. A ten nowy dźwięk rozlega się tak blisko mnie, no tuż przy mym uchu, tuż przy mym ramieniu. Ja się przyzwyczaiłem, że dźwięki do mnie... Te dźwięki do mnie dobiegają z pewnego oddalenia.
Oddalenia?
Oddalenia.
Oddalenia.
Właśnie tak powiedziałem. Oddalenia.
Stevie Wonder!
Stevie Wonder, Stevie Wonder. Może ja nie jestem Stevie Wonder, ale co? No, też mi nieźle idzie, prawda? <laughs> Dziś rano spotkałem nowe stworzenie, gdy próbowało strącić jabłko z drzewa zakazanego.
Ale to nieprawda!
Co nieprawda?
No ten tego...
Ten tego właśnie.
Ojej, no. Próbowałam zdobyć dla niego parę jabłek, lecz wciąż nie umiem rzucać prosto do celu. Przypuszczałam, że dobre intencje go ucieszyły. Są to jabłka zakazane. Więc on twierdzi, że sprowadzą na mnie nieszczęście. A przepraszam bardzo. Będąc dla niego miłą, też ściągam na siebie nieszczęście. Czemu więc miałabym się obawiać tamtego nieszczęścia?
Dawniej bywało tutaj tak cicho. Przyjemnie. Gada bez przerwy.
Dlatego jestem tak interesująca. A gdy po chwili odjęłam ręce od twarzy, ona znów była. Biała, połyskliwa i piękna. Odtąd już nigdy w moją siostrę nie wątpiłam. Jest mą pocieszycielką i jedynym oparciem w przeciwnościach, których tak wiele w moim życiu.
Postaraj się to zrozumieć, jeżeli potrafisz. Należysz do szczególnego rodzaju.
Każdy człowiek jest maszyną cierpienia i maszyną szczęścia jednocześnie. Obie te funkcje współdziałają harmonijnie ze wspaniałą precyzją. W większości wypadków życie ludzkie jest mniej więcej równo podzielone między szczęście i nieszczęście. Jeżeli tak nie jest, nieszczęście zawsze przeważa.
Adam? Adam? Adam! Adam! Nie było go? Przez cały ranek pracowałam nad udoskonaleniem naszej posiadłości i celowo trzymałam się z daleka od niego, mając nadzieję, że poczuje się osamotniony i podejdzie do mnie. Narwałam kwiatów i uplotłam z nich wieńce i girlandy. Potem usiadłam w cieniu, z upragnieniem czekając na niego. Nie przyszedł. Mniejsza z tym. Na nic by się to nie zdało, gdyż on nie dba o kwiaty. Uważa je za bezużyteczne i nie stara się odróżnić jednych od drugich. Nadaje mu to poczucie wyższości. Adam nie dba o mnie, nie dba o kwiaty, nie dba o pomalowane niebo wieczorne, nie obchodzi go nic poza budowaniem szałasów, kosztowaniem winogron, miażdżeniem melonów i dotykaniem owoców na drzewach, gdy chce się przekonać, jak mu się wiedzie w gospodarstwie.
I just call to say I love you.
Przyszedł.
I just call to say how much I care. I do. I just call to say I love you, and that meaning from the bottom of my heart.
Pijak. Zwykły pijak.
O, ziuta, ja wiem, że nie ma brzydkich kobiet, tylko czasem wino. Albo to. To nie ja byłam Ewą. Albo to. You are so beautiful to me. You're so beautiful to me. Can't you see? You're everything I hope for. You're everything I need. You are so beautiful to me. Such joy and happiness. <laughs> Sorry, Gregory. I'm gonna buy a paper doll that I can call my own. A doll that other fellows cannot steal. And then those flirty, flirty guys with their flirty, flirty eyes will have to flirt with Dolly as a real. When I come home at night, she will be waiting. She'll be the truest doll in all this world. I'd rather have a paper doll to call my own than have a fickle-minded real life girl. Than have a fickle-minded real life girl. Than have a fickle-minded real life girl. Albo to. I'll be seeing you in every lovely summer's day, in everything that's light and gay. I always think of you that way. I find you in the morning sun, and when the night is new, I'll be looking at the moon, but I'll be seeing you.
Niezadowolona.
Co?
Była niezadowolona!
Aha.
Była niezadowolona, gdy przepłynąłem wodospad w beczce. A była również niezadowolona, gdy płynąłem w bani. Przepłynąłem wir wodny, katarakty w ubraniu z listka figowego, które się całkiem zniszczyło. Stąd nudne utyskiwania nad moją ekstrawagancją. Schudłem. Co to jest?
Ogień!
Jak on powstał?
To ja go zrobiłam. Położyłam suchy kij na ziemi, drugim końcem próbując wywiercić w nim dziurę, aby zrealizować pewien zamysł. Wkrótce cienki niebieskawy dymek zaczął wydobywać się z otworu. Rzuciłam wszystko i uciekłam. Myślałam, że to jest jakiś duch i bardzo się przestraszyłam. Nagle przyszła mi na myśl jego właściwa nazwa. Ogień!
Niechulne.
Jeśli jest mu przykro, że ja znam coś, o co on musi dopiero pytać, to nie moja wina.
Ogień, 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 ogień. Wielkie mecyje, ogień, no, ogień, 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 no. Ogień. A ja już wiem, po co istnieje tydzień. Żeby był czas na odpoczynek po trudach niedzieli. To dobry pomysł, powinno być więcej tygodni.